Niemożliwe. To właśnie powiedzieli Thomasowi Edisonowi po jego tysięcznej próbie stworzenia żarówki. Niemożliwe. To właśnie powiedzieli Noemu, gdy budował arkę na pustyni. Niemożliwe. To może właśnie mówią ci teraz, ale wiesz, co jest fascynujące? We wszystkich wielkich cudach historii był najpierw ktoś, kto odważył się rzucić wyzwanie niemożliwemu. A dziś? Dziś otrzymałem tak potężne objawienie o twoim życiu, które całkowicie zmieni sposób, w jaki postrzegasz swoje niemożliwe. Czy zauważyłeś, że największe błogosławieństwa w twoim życiu przychodziły dokładnie wtedy, gdy najmniej się ich spodziewałeś? To tak, jakby wszechświat miał doskonały timing, aby cię zaskoczyć. I w tej właśnie chwili, gdy słyszysz te słowa, coś niezwykłego jest przygotowywane za kulisami twojego przeznaczenia. Istnieje tak potężna duchowa siła w tobie, która gdy zostanie aktywowana, może dosłownie przepisać twoje przeznaczenie w ciągu kilku sekund. Bob Proctor odkrył to, studiując największe cuda historii i wiesz, co wszystkie miały wspólnego? Jeden moment niezachwianej wiary. Moment, w którym ktoś zdecydował, że jego historia nie skończy się tutaj. Pomyśl wraz ze mną, ile razy stałeś przed swoim Morzem Czerwonym. Ten problem, który wydawał się nie mieć rozwiązania, te drzwi, które uparcie pozostawały zamknięte, to marzenie, które wszyscy mówili, że jest dla ciebie za duże. Ale oto prawda, która wszystko zmieni. Tak jak DNA nosi kod twojego fizycznego istnienia, twoja wiara nosi kod twoich cudów. A teraz pozwól, że zadam ci pytanie, które poruszy twojego ducha. A co, jeśli powiedziałbym ci, że twoje niemożliwe nie jest murem, ale w rzeczywistości jest portalem do największego cudu twojego życia? Wyobraź sobie przez chwilę, jesteś w duchowym laboratorium, gdzie są dwa mikroskopy. W pierwszym obserwujesz obecną rzeczywistość, twoje wyzwania, twoje ograniczenia, twoje niemożliwe. W drugim kontemplujesz królestwo duchowe, gdzie twoje cuda są przygotowywane w czasie rzeczywistym. To właśnie w tym kontraście znajdujemy klucz do manifestacji niemożliwego. Józef z Egiptu uczy nas mistrzowskiej lekcji o tym. Podczas gdy jego bracia wrzucali go do studni, jego duch już wizualizował pałac. Podczas gdy kajdany więzienia próbowały ograniczyć jego ruchy, jego umysł już ćwiczył królewskie kroki. Bob Proctor nazywa to zasadą kontrastu wymiarowego, zdolnością dostrzegania błogosławieństwa, podczas gdy wciąż żyje się na pustyni. Ale zejdźmy głębiej. Czy zauważyłeś, jak Biblia jest pełna ludzi, którzy przekształcili niemożliwe w świadectwa?
Anna, bezpłodna, urodziła Samuela, największego proroka swojego pokolenia. Dawid, prosty pasterz, pokonał giganta i został królem. Estera, osierocona wygnanka, uratowała cały naród. Wzorzec jest jasny. Przed cudem fizycznym nastąpiła zmiana w częstotliwości mentalnej i duchowej. Bob Proctor zrewolucjonizował zrozumienie ludzkiego umysłu, odkrywając, że nasz mózg działa jak ultrawrażliwa kosmiczna antena. Gdy dostrajasz swoje myśli do częstotliwości obfitości, zwycięstwa i manifestacji, dosłownie zaczynasz przyciągać okoliczności, które dostosowują twoją zewnętrzną rzeczywistość do twojego wewnętrznego przekonania. Pomyśl o swoim niemożliwym teraz. Ta sytuacja, która nie daje ci spać. To marzenie, które wydaje się zbyt duże. Te drzwi, które uparcie pozostają zamknięte. Wiesz, dlaczego jeszcze się nie otworzyły? Ponieważ do tej pory patrzyłeś przez niewłaściwy mikroskop. Sekret tkwi w prawie świadomego oczekiwania. To jak kobieta w ciąży, która nawet przed zobaczeniem dziecka już przygotowuje pokój, już kupuje wyprawkę, już wybiera imię. Działa na podstawie pewności tego, co ma nadejść. Podobnie twój cud wymaga wcześniejszego przygotowania. A oto najgłębsze objawienie. Twoje niemożliwe nie jest twoją granicą, jest twoim portalem. Tak jak kokon nie jest więzieniem motyla, ale jego portalem transformacji, twoje obecne wyzwania są portalem do twojego następnego wymiaru cudów. Bob Proctor uczy, że istnieją trzy poziomy manifestacji. Wizualizacja, gdzie widzisz oczami wiary. Werbalizacja, gdzie deklarujesz z autorytetem. Materializacja, gdzie niemożliwe staje się widoczne. A wiesz, co jest najpotężniejsze? Biblia ogłaszała tę zasadę już tysiące lat temu. Wiara jest pewnością tego, czego się spodziewamy, przekonaniem o tym, czego nie widzimy. Hebrajczyków 11:1. W tej właśnie chwili, gdy słuchasz tych słów, w Królestwie Duchowym zachodzi boskie przegrupowanie. Drzwi, które wydawały się zespawane, otrzymują olej namaszczenia. Ścieżki, które wydawały się zablokowane, są brukowane przez anioły. Zasoby, które wydawały się odległe, są kierowane w twoją stronę. To jak niebiańska symfonia orkiestrowana za kulisami twojego przeznaczenia. Każde nie, które otrzymałeś, każde zamknięte drzwi, każda pozorna przeszkoda, wszystko to jest częścią boskiej choreografii, która przygotowuje scenę dla twojego największego świadectwa.
Jeśli poprzedni rozwój dotyczył dostrzegania twojego cudu, ten dotyczy pozycjonowania się, aby go otrzymać. Istnieje fascynujący wzorzec, który powtarza się w całej Biblii i który Bob Proctor zidentyfikował w swoich badaniach nad prawem boskiego przyciągania. To, co nazywam protokołem nadnaturalnej manifestacji. Działa to tak. Pierwsze. Deklaracja niemożliwego. Kiedy Bóg powiedział Abrahamowi, że Sara będzie miała dziecko w wieku 90 lat, niemożliwe zostało zadeklarowane. Kiedy twój lekarz powiedział, że nie ma rozwiązania, kiedy bank odmówił ci kredytu, kiedy drzwi się zamknęły, to jest moment deklaracji niemożliwego. Ale ta deklaracja nie jest twoim ostatecznym werdyktem, jest tylko sceną, którą Bóg wybrał, aby zamanifestować swoją chwałę. Drugie. Przegrupowanie umysłu. Bob Proctor uczy, że nasz mózg działa jak duchowy GPS. Kiedy zmieniasz mentalne współrzędne, całe twoje jestestwo przegrupowuje się z twoim nowym przeznaczeniem. Dlatego Paweł powiedział, przemieniajcie się przez odnowienie waszego umysłu. To nie jest tylko sugestia, to prawo duchowe. Trzecie. Aktywacja nadnaturalnej wiary. Zauważ to. Przed każdym wielkim cudem biblijnym był pozornie nielogiczny akt wiary. Noe zbudował arkę bez chmury na niebie. Gedeon zmniejszył swoją armię przed bitwą. Piotr wyszedł z łodzi w środku burzy. Twój akt wiary jest przełącznikiem, który aktywuje twój cud. Czwarte, prawo wyprzedzającego działania. To zasada, która zrewolucjonizowała moje zrozumienie cudów. Tak jak Józef magazynował ziarno przed głodem, musisz działać tak, jakby twój cud już się zamanifestował. Bob Proctor nazywa to życiem od końca do początku. To kiedy zaczynasz dziękować za cud, zanim go zobaczysz. Piąte, moment przelania. Istnieje precyzyjny moment, boski instant, w którym niemożliwe ugina się przed twoją wiarą. To jak moment, gdy wody Morza Czerwonego się rozstąpiły. Pozornie nic się nie działo, aż nagle wszystko się wydarzyło. Twoje niemożliwe jest dokładnie w tym punkcie zwrotnym. A oto ostatni klucz, który przekształci twoje oczekiwanie w manifestację. Prawo niezachwianej wytrwałości. Kiedy wdowa dalej pukała do drzwi niesprawiedliwego sędziego, kiedy kobieta z krwotokiem dalej przeciskała się przez tłum, kiedy Bartymeusz dalej wołał, nawet gdy kazali mu milczeć. To była niezachwiana wytrwałość w działaniu.
W tej właśnie chwili duchowe siły są mobilizowane na Twoją korzyść. Aniołowie są wyznaczani do Twojej sprawy, zasoby są przekierowywane, ludzie są poruszani w królestwie duchowym, aby być instrumentami Twojego cudu. To tak, jakby cały wszechświat spiskował, aby przekształcić Twoje niemożliwe w świadectwo. I wiesz dlaczego? Ponieważ w królestwie duchowym Twój cud już jest rzeczywistością. Teraz to tylko kwestia manifestacji w planie fizycznym. Zatrzymaj się teraz i wyżyj to w swojej duszy. Nie jesteś produktem swoich okoliczności. Jesteś produktem swoich decyzji. Tak jak Mojżesz musiał podnieść laskę, zanim morze się rozstąpiło, ty musisz podnieść swoją wiarę właśnie teraz. Wielu czeka, aż cud się wydarzy, aby wtedy uwierzyć, ale ty jesteś inny. Od dziś będziesz wierzyć, aby zobaczyć, jak się dzieje. Jak Bob Proctor zawsze uczył, jeśli możesz to zobaczyć w swoim umyśle, możesz trzymać to w swoich rękach. Wstań teraz. Połóż rękę na swoim sercu i zadeklaruj z całym duchowym autorytetem. Dekretuję w tej świętej chwili. Tak jak Bob Proctor zadeklarował, że myśli stają się rzeczami, dekretuję, że moje myśli o zwycięstwie już się materializują teraz. Jak jest napisane, że wiara jest pewnością tego, czego się spodziewamy, aktywuje moją nadnaturalną pewność. Bob Proctor nauczał, że wdzięczność jest stanem umysłu pełnego przyciągania. Dlatego dziękuję z wyprzedzeniem za mój cud, który już jest w drodze. Dekretuję, że tak jak zmiana jest nieunikniona, ale wzrost jest opcjonalny. Wybieram wzrost poprzez moje wyzwania. Proklamuję, że jak Bob Proctor objawił, nie jest ważne, na co patrzysz, ważne jest to, co widzisz, a ja widzę mój cud manifestujący się. Mój umysł jest zaprogramowany na obfitość, mój duch jest dostrojony do zwycięstwa. Całe moje jestestwo wibruje na częstotliwości niemożliwego stającego się możliwym. I tak jak Bob Proctor zadeklarował, że jedynym ograniczeniem twojego wpływu jest twoja wyobraźnia i zaangażowanie, zrywam dziś z wszelkim ograniczeniem. Jestem dzieckiem Boga niemożliwego. Jestem dziedzicem cudów. Jestem kanałem nadnaturalnych manifestacji i dekretuję, że od tej chwili każdy mój oddech przyciąga nadnaturalne, każde moje słowo rozkazuje manifestacjom, a każdy mój krok aktywuje cuda.
W imię Jezusa jest zadekretowane, jest zapieczętowane i jest dokonane. Amen. Teraz weź głęboki oddech. Coś nadnaturalnego właśnie zostało aktywowane w Królestwie Duchowym. Twoje niemożliwe nie przetrwa tego dekretu. Przygotuj się na nadzwyczajne. Jest bliżej niż myślisz. Przyciągniesz wszystko, o co poprosisz. Jeśli potrzebujesz pieniędzy, przyciągniesz je. Jeśli potrzebujesz ludzi, przyciągniesz ich. Jeśli potrzebujesz określonej książki, przyciągniesz ją. Musisz zwracać uwagę na to, do czego jesteś przyciągany, ponieważ gdy zatrzymujesz obrazy rzeczy, których pragniesz, będziesz przyciągany do nich, a one będą przyciągane do ciebie. Pamiętaj, że jesteś magnesem przyciągającym wszystko do siebie. Kiedy będziesz pewien tego, czego chcesz, staniesz się magnesem, aby przyciągnąć te rzeczy do siebie, a z kolei te rzeczy, których pragniesz, są przyciągane do ciebie. Im więcej ćwiczysz, tym większym magnesem się staniesz, ponieważ dodasz moc wiary, przekonania i wiedzy. Wszystko, czego potrzebujesz, to ty sam i twoja zdolność do sprawiania, by rzeczy istniały poprzez twoje myślenie. Wszystko, co zostało wynalezione i stworzone w całej historii ludzkości, zaczęło się od myśli. Z tej myśli została zbudowana ścieżka i z niewidzialnego zamanifestowało się w widzialnym, a teraz, w tej świętej chwili stoisz przed boskim wyborem. Jak Eliasz zadeklarował na górze Karmel. Jak długo będziecie wahać się między dwoma myślami? Nadszedł czas, abyś zdecydował, albo nadal żyjesz w królestwie możliwego, albo robisz krok w kierunku królestwa nadnaturalnego. Wiesz, dlaczego tak wiele osób nigdy nie widzi, jak ich niemożliwe przekształca się w cuda? Bob Proctor ujawnił tę tajemnicę. Poddają się właśnie w momencie, gdy cud ma się zamanifestować. To jak górnik, który kopie przez tygodnie szukając diamentów i poddaje się dzień przed znalezieniem największego klejnotu. Ale dziś, dziś coś innego dzieje się w twoim życiu. Podczas gdy słuchasz tego live, tych słów, nadnaturalny transfer jest realizowany w królestwie duchowym. Twoje niemożliwe przekształca się w trampoliny. Twoje ograniczenia stają się platformami startowymi. Twoje przeszkody zamieniają się w stopnie do twojego następnego poziomu. Wyżyj to w swoim duchu. Gdzie inni widzą mury, ty zobaczysz drzwi. Gdzie inni widzą końce, ty zobaczysz początki. Gdzie inni widzą problemy, ty zobaczysz manifestujące się obietnice.
A oto proroctwo, które dekretuje nad twoim życiem. W najbliższych dniach zaczniesz zauważać znaki. Najpierw małe, potem coraz większe. Drzwi, które były zamknięte, zaczną się otwierać bez wyjaśnienia. Ludzie, których nawet nie znałeś, zostaną bosko skierowani, aby pomóc w twojej sprawie. Zasoby, które wydawały się odległe, zaczną płynąć w twoim kierunku. Dlaczego? Ponieważ właśnie aktywowałeś to, co Bob Proctor nazywał prawem przyspieszonej manifestacji. Kiedy twoja wiara doskonale alignuje się z twoim prorockim dekretem. I pamiętaj, tak jak woda nie wrze w 99 stopniach, ale musi osiągnąć 100 stopni, twój cud również ma dokładny punkt manifestacji. I jesteś bliżej tego punktu niż myślisz, więc idź, wyjdź stąd dziś inny niż wszedłeś. Wyjdź z pewnością wyrytą w duszy, że twoje niemożliwe już zaczęło się poruszać w królestwie duchowym, ponieważ jest napisane: temu zaś, który według mocy działającej w nas może uczynić nieskończenie więcej ponad to wszystko, o co prosimy czy myślimy. Efezjan 3:20. I jak Bob Proctor zawsze deklarował, jeśli możesz marzyć i wierzyć, możesz to osiągnąć. Niemożliwe ma umówione spotkanie z twoją wiarą. Manifestacja ma zobowiązanie wobec twojej wytrwałości. Cud ma agendę z twoim imieniem. Jest dokonane, jest zadekretowane, jest w drodze. Czekaj i ufaj. Twoje niemożliwe jest na granicy stania się twoim największym świadectwem. I pamiętaj, wszyscy jesteśmy przeznaczeni do życia w sukcesie. I nie ma znaczenia, jak trudno czy łatwo w to uwierzyć, musisz wiedzieć, że Bóg chce dla ciebie tego, co najlepsze. Zrozum, że Bóg porusza światem i wszechświatem, aby spełnić twoje pragnienia, abyś mógł mieć życie w obfitości. Jeśli wierzysz i akceptujesz to w swoim życiu, powiedz w komentarzach: wierzę, mam umysł milionera.